Cześć, siema, witam Was. Taka mała impreza integracyjna, czyli wspólne wywalanie gnoju. Z Kodisiem razem tu o źrebaczka przyuczamy, żeby nie kopał. Uważaj, Kodiś, nie kop. Nie kop, nie kop, ty grubasie, daj no nóżkę, daj. Tak, super źrebaczek. Druga. Tak, super źrebaczek. No, także od małego jest uczony. Zobaczymy, jakie będą efekty. Czy będzie grzeczny, czy nie. Kodiś, ty, co się denerwujesz? Nie kop! Nie kop, bo zobaczysz. No. Kodiś, ty uszolu, ty. O, 30 jest, jest. Ursus, Ursus. Jest moc. Mamusia sobie spokojnie wcina tutaj. No i źrebaczek też spokojnie sobie tam wcina, nie? Co tam wiewióruś? Co tam wiewióruś? Chodź na mordeczko, ty moja to. Kochana mamusia jesteś, tak. Ty też jesteś super. Super jesteś, no. Daj no, jeszcze przedniej nie dawaj. Daj no, daj no. Ej, ej, ej. Jedz, ale daj no nóżkę, no. Daj kopytko, daj. Tak, super źrebaczek, no. Mówię ci, nerwy to w konserwy, ziomuś. Kochany jesteś, tak.